Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania Jestem Kochankiem. I słuchajcie kochani, tak jak tutaj sobie zakończyłam nasz odcinek poprzedni, tak zaczniemy... O, ktoś przyszedł. Sąsiad. No dobra, no to chodźcie, przywitajcie się z nimi, może Nolan się przywita. Tak zaczniemy sobie, Boże, poproszę pohuśtanie, ten odcineczek. I słuchajcie, kochani, nie sprawdzałam, czy ona jest w ciąży przez MC Commandera. Nic nie sprawdzam, dopóki nam się to nie pokaże, bo chciałabym, żeby ona tutaj sobie ten poranek pięknie, słuchajcie, spędziła na materacu, opalając się. Więc jeżeli nam się pokaże, że ona w ciąży jest, wtedy już, no oczywiście będziemy mieć mniej rzeczy do roboty. Opalać raczej się nie będziemy mogli tutaj, chociaż Aria chyba ostatnio mogła. Także tak, słuchajcie, zrobimy sobie... Aha, my tutaj mamy jakieś żarełko. Oczywiście, kochani, dzisiaj są oświadczyny. Myślę, że Nolan tutaj przyjdzie posprzątać. Nolan troszkę sobie tutaj... Możliwe, gdy... O. Co? Weź schowaj to do wyposażenia. Tutaj sobie troszkę na tym popływa i myślę, że tak, słuchajcie, za jakiś czas. W sumie chciałabym, żeby on jej się oświadczył tam pod tym wodospadem i później moglibyśmy sobie przejść do spa jako takie odreagowanie od emocji zaręczynowych. Przejdziemy sobie do spa, sobie pójdziemy. O Jezus. Mam nadzieję, że Lilith oczywiście się zgodzi. W ogóle, kochani, ja jestem podekscytowana, bo jak zapewne większość z Was wie, mam nowy komputer. No i słuchajcie, wczoraj był pierwszy live, to znaczy w piątek, bo ja nagrywam dzisiaj w sobotę. Wczoraj był pierwszy live, był testowany komputer, a to jest pierwszy odcinek właśnie, który nagrywam na nowym sprzęcie. Więc mam nadzieję, że wszystko... Czekaj. Że wszystko... Czekaj. <laughs> Że wszystko tutaj wyjdzie super, ekstra bombastycznie i tak jak powinno być. Więc właśnie tak mam taką nadzieję. Więc spędzimy sobie tutaj troszkę chwilę czasu i pójdziemy sobie właśnie pod ten wodospad. Zaprosimy tam Lilith, ona jest głodna, także troszkę jeszcze niech się tutaj poopala, a ja zrobię może Nolanowi foteczkę. O, gościu, pokaż no się tu.
O, a ktoś tam sobie widzę pływa na tym. A nie, to nasza Lili się opala. <laughs> Haha. Czekaj, bo tam dom jest otwarty. Nie lubię tak. O, patrzcie to. Dobra. Okej. No i co? No i ogólnie tak. Ostatnio mówiłam, że jeżeli ona będzie w ciąży, to nam to trochę... Weź dzień wolny od pracy. To nam to trochę może zepsuć wyzwanie. Czekajcie, tylko mu wezmę ten dzień wolny, bo no to wyjdź tu dziecko drogie. I wtedy wiecie, co ja zrobię? Ona ma ogólnie... Tak, ona ma 3 dni do następnej grupy wiekowej, Nolan ma 4. A ja u Ari ustawiłam przez MC Commandera, że ciąża ma trwać 5 dni. Dlatego, że dla mnie te 3 dni to jest troszkę za krótko, więc myślę, że tutaj akurat będą te narodziny dziecka, chociaż najpierw miał być ślub. Najpierw miał być ślub w wieku dorosłym, więc czy on ma to w wyposażeniu? Nie. A to nie jego, dobra. Najpierw miał być ślub, więc słuchajcie, nie wiem. Zobaczymy, kiedy nam wyskoczy ta ciąża i wtedy po prostu będę o tym myśleć, co, jak i gdzie, bo nie mam pojęcia. Zaproś sąsiadów. A ty, Lilith, jesteś głodna, jesteś prawdopodobnie w ciąży, więc zrobisz sobie siku, żadnego testu ciążowego. I tutaj widzę, że przyszli sąsiedzi. To sobie tutaj ładnie się przywitamy. Widzę, że mają jakieś, a to nie wiem, czy to nie jest ta kawa, to ty się tym nie najesz, to bardziej do picia, co nie? Weźmiesz sobie tutaj resztki. No i tak to będzie, słuchajcie, kochani. Więc najpierw niech nam się pojawi ta ciąża, najwyżej weźmiemy ślub, jak ona już będzie po prostu miała brzuch, a oni będą dorośli. I wtedy będzie po prostu wszystko tak, jak być powinno. Weźmiesz sobie prysznic, ty w ogóle jesteś chłopie śpiący, a ty masz się zaraz oświadczać. Czy ta kawa, ona ci doda energii? Nie mam zielonego pojęcia. O Jezus, ale ona się spiekła. Widzicie to? <laughs> Okej, no co? No i fajnie. Opaliła się dziewczyna. Przyjazne powitanie. Okej. Aha, i chciałam Wam jeszcze tutaj powiedzieć, no się nie wykąpał gościu, no weź szybki prysznic. Chciałam Wam powiedzieć i zaprosić Was na Discorda, którego założyłam razem z Karoliną. Mamy wspólnego Discorda, ale są też kanały takie osobne.
Na temat mojego kanału, na temat kanału YouTube'owego Karoliny. Są wspólne kanały, są pogaduszki, są kanały z modami na tym serwerze Discordowym, także będziecie mieć link w opisie i serdecznie Was zapraszamy. Już właśnie parę osób jest, także fajnie, cieszymy się bardzo, bo zaczyna się robić bardzo miło i sympatycznie. Także jeżeli ktoś ma Discorda i chciałby dołączyć do nas, do naszego serwera, to zapraszamy serdecznie. Dobra, on się wykąpie i pójdziemy się oświadczać, chociaż tutaj mamy ten wyspiarski komitet powitania. Nie lubisz gościa? No to nie gadaj z nim. Podziękuj za przybycie tej pani. Może będziesz miała jakąś koleżankę z Sulani, może byśmy się przeprowadzili do Sulani, chociaż my mamy już teoretycznie wybudowany dom, w którym będziemy mieszkać, znaczy teoretycznie, no będziemy w nim mieszkać. Także tak, a on tutaj nam do Sulani pasować raczej nie będzie, więc myślę, że po prostu tutaj do Sulani będziemy przyjeżdżać sobie na wakacje, tak po prostu. Czy ty się już kąpiesz tam? Dobra. To ja ten chyba wyspiarski komitet powitalny zaraz wyłączę, bo gdzie to jest? Gdzie to jest ten wodospad? Okej, przejdziemy sobie do świata. W ogóle uwielbiam Sulani i chciałabym, żeby... Tutaj jest chyba ten... Czy tutaj? Tutaj też. Okej, no to pójdziemy teoretycznie do spa, ale pójdziemy sobie pod... <laughs> Jaka ona skwarka się zrobiła. Pod wodospad. No i chciałabym właśnie kiedyś może w którymś pokoleniu, słuchajcie, zamieszkać tutaj w Sulani. Także, <laughs> znowu to także. No, okej, jesteśmy. To jest właśnie też tutaj to spa, ale to Wam pokażę zaraz. No ale ja wiem, że Ty żeś się ubrał w garniaka. Nie, nie pozuj mi, bo Ty się będziesz oświadczał, ale powiem Ci szczerze, chłopie, że jesteś na plaży, także średnio. Nie, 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 nie. Średnio Cię widzę, myślę, że strój tutaj taki jakiś kąpielowy jest jak najbardziej wskazany. Pierwszy lepszy. Czy Wy jesteście w grupie? Jesteście. To ja teraz, słuchajcie, poszukam tego wodospadu. I oczywiście tutaj, jeżeli już będziemy w tej ciąży, to tak jak w serii z Arią, pójdziemy sobie do ginekologa na USG, aby dowiedzieć się, co w brzuchu piszczy, <laughs> co nam wyjdzie płaczącego, czy jedno, czy dwa, czy trzy, kurde blaszka. Możecie obstawiać, możecie już obstawiać, chociaż, kurczę, może lepiej jeszcze nie, bo jeszcze w sumie nie wiadomo, czy ona jest w ciąży, także nie, także przystopujmy. Będziemy obstawiać, jak już nam wyskoczy informacja o ciąży, on jest śpiący i co to będzie Nolan z tego spa? Co to będzie? Idą sobie pięknie. O, to w ogóle jak ona się sadzi, jak... No nie powiem co. Jak nie powiem co. Gościu, idź mi stąd, idź sobie. Boże, facet, ogarnij się. Tutaj się będą działy ważne rzeczy. Czy wy możecie tutaj podejść, wejść żaby? Łap, wap. <laughs> Podejdź tutaj, no machają sobie, no normalnie wieki się nie widzieli, wieki, w ogóle wszystko mi tutaj będzie, słuchajcie, mrygać, wszystko po prostu, tak samo w trybie budowania i kupowania będzie wszystko po prostu na żółto, jakbym po prostu tego nigdy, jeszcze nigdy Simsów nie miała. No ale słuchajcie, tak jest jak się od nowa instaluje Simsy, myślę, że Wy doskonale o tym wiecie. Ucałuj dłonie. Boże, co on robi? Kurde, jakieś kwioty facet? Masz jakiś kwiat? Nie. No to nie, no to okaż czułość, ale ja bym chciała, żebyś tak, kurczę, Lili, dokąd? Tu podejdźcie razem. Gdzie oni idą? Gdzie para? Patrzcie, co oni... A, no poczekaj, gościu, idź stąd, Boże, teraz mi tu wszyscy będą przyłazić, nie? Pogładź po policzku ją i już się będziemy oświadczać, bo zaraz nam znowu ktoś przylezie i tyle z tego będzie. I romantyczne oświadczyć. Gościu, nawalaj mi stąd inoros, serio, bo jak ja cię na zdjęciu będę miała, to cię normalnie chyba znajdę i ukatrupię, naprawdę. Dobra, już nie gadaj, już nie gadaj, już się oświadczaj. No, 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 bo zaraz mi tu ktoś zaraz przyjdzie znowu. Kurde, dalej. Czemu się nie oświadcza? Halo? Stój, stój, stój. Nie, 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 nie. Ten pompki. Nie, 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 nie. Weźcie mi tu, podejdźcie. Podejdź tu razem. Pompki, tak, Nolan. Musisz po prostu zebrać siły, musisz emocje po prostu, pauza, uwolnić. Oświadcz się. Czy tu nikt nie idzie, gościu, idź mi stąd, idź stąd, nawet mi tu nie przyłaź. Ukatrupię go, ukatrupię. Czekajcie. Buu! I oczywiście, oczywiście, że tak, oczywiście foteczki. Kurczę, myślałam, że to wyjdzie tak trochę ładniej na tle tego wodospadu. Dobra, musiałam, słuchajcie, usunąć te plan boby. Czy ja tutaj się jakoś zmieszczę? Czy ja tu się zmieszczę? O, patrzcie, to zaraz wejdę w skały, ale jest git, dobra. Czekajcie, czekajcie. Zobaczcie, jaka zdziwiona w ogóle. Uuu, Nolan, nie spodziewałam się. Kasia, wyjdź z tych krzaków, kobieto. Patrzcie, jaki brylant, my za niego tyle hajsu zapłaciliśmy. Tak, zgadzam się. Nolan, o, cóż to za brylant, ile ty za niego dałeś, facet? Weź no mi się podnieś, kobieto, tutaj, Kasia, wstawaj. Patrzcie, Nolan, o Jezus Maria, on to jest chyba zakochany. Ona taka trochę...
Dziwne, trochę mam takie właśnie, wydaje mi się, że ona tak trochę sobie lubi przyflircić do kogoś, no ale dobra. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dobra, 3/4 odcinka będzie na zdjęciach, ale dobra. Myślę, że mi... Ojeju, jaki buziaczek. Myślę, że mi wybaczycie. W ogóle pewnie będę Wam tutaj nawalać tą klawiaturą, bo ja pierwszy raz w życiu nagrywam z taką klawiaturą, także sorry, I'm sorry. Dobra, słuchajcie, niech sobie idą na barabara. Tutaj jest chyba w ogóle miejsce robienia pompek, bo gościu też nawala pompki. No i zaręczyli się, no i super, cieszę się bardzo. Idź gościu stąd, bo przecież... No, niech sobie zrobią to barabara. Ona jest znowu głodna. Ja jestem ciekawa, czy w tym spa dadzą nam żryć. Dadzą, czy nie dadzą? Czy my już po prostu pójdziemy na drugi simowy dzień? Chyba tak, kochani. Chyba powiem Wam, że tak. Niech oni po prostu z tych emocji trochę opadną, jak po wielkiej bitwie kurz. <laughs> Dobra, idziemy na chację. Na hacę idziemy, na chatę idziemy, na hacjendę chciałam powiedzieć. A tu mi wyszło słowo jakieś dziwne. No i co, kochani, może po prostu sobie pójdziemy na drugi simowy dzień do spa. A jak wrócimy, to zrobimy chyba jakąś zaręczynową, baby showerową imprezkę. Właśnie, może bym ściągnęła jakiegoś moda na baby shower. Co wy myślicie o tym? Bo wiem, że jest, ale nie wiem. Możecie mi dać znać. Chodź tutaj, Nolan, trochę ogarniesz chatę. Ty musisz tutaj, dobra, to jeszcze sobie tutaj coś am zrobisz, a ta tutaj jeszcze siedzi w ogóle. No i spoko, no i niech sobie siedzi, tylko tak trochę dziwnie, że nas nie było, a ona sobie siedzi. Włącz tylko świecę. Czy to już jest włączone? Właśnie, słuchajcie, musimy napisać do Maxa, słuchajcie, że my żeśmy się oświadczyli i że Lilith się zgodziła. Także Max, no może flirciarskiego to niekoniecznie, ale masz jedzonko, masz jedzonko. No i fajnie, i możesz sobie tutaj usiąść na tarasie, Lilith, na przykład. Zobacz, no wy mieszkacie w bloku, kuźwa, na... Halo, dzień dobry, co tam w tym brzuszku? Nolan. Nolan, ty chyba normalnie musisz tutaj wyrecytować wiersze miłosne. Kurde, widzicie? Jest w ciąży, jest. No i mam dwie serie z ciążami. No i tak, no i słuchajcie, tak to jest. Zapytaj, jak minął dzień. Ja widzę, że on chyba jeszcze tutaj nie ma tej opcji, że może ją pomacać po brzuchu. I czy przygoda przy wodospadzie, podniecające przekomarzanki, fiu, fiu. O, no to czy ty możesz jakoś powiedzieć o tym? Czekajcie, zrobię pauzę.
Podziel się wielkimi wieściami, proszę bardzo. No, powiedz mu. Zobaczymy, jak zareaguje. Czy on się ucieszy, czy się nie ucieszy. Myślę, że Nolan to jest dobry chłopak. Ucieszył się, czy się nie ucieszył? No, mam trochę takie wątpliwości i mieszane uczucia. <laughs> O, dobra, nieważne, nieważne. Myślę, że się ucieszył. Co myślicie? Dajcie znać. Flirtuj z nią. A tutaj możesz sobie panią poznać. Czemu nie? Ty jesteś w ogóle śpiący, jesteś z pełnym pęcherzem. Idź tutaj i ustawmy sobie w ogóle, gdzie są jakaś lampa. Bym chciała jakąś lampę, automatyczne wszystkie światła. Dobra. W ogóle jak tu jest ładnie, pięknie tu jest. No i co? I jest 20. Oni sobie tutaj posiedzą trochę na tarasie, pójdą spać. No i ja do Was chyba wrócę rano. Tylko że ona teraz, Lilith, raczej w tym spa nic nie będzie mogła, kurczę, robić i nie wiem, czy po prostu nie zostaniemy tutaj na tej plaży, żeby sobie poszukać może jakichś tam rzeczy, jakieś śmieci czy jakichś wynalazków, no bo co tutaj jeszcze można robić? Zobaczę, słuchajcie, odezwę się do Was rano, pomyślę po prostu nad tym, czy to ma sens, że myśmy szli do tego spa, skoro Lilith w ciąży nie będzie mogła korzystać z tego po prostu. Dobra, kochani, jest prawie 5 rano. Tutaj Lilith potrzebuje toalety i potrzebuje się ogarnąć trochę. Nolan jest głodny, także zje sobie, ogarnie tutaj trochę chatę, posprzątamy. Ogólnie ona mi nie mogła dojść tutaj do łóżka i powystawiałam te rzeczy tutaj, potem jakoś to albo przeniosę, albo po prostu niech to już tutaj stoi. Nie chciałam tego usuwać, żebyśmy nie mieli kasy w ogóle, skąd my mamy tyle pieniędzy. Muszę zobaczyć na poprzednim nagraniu, ile mieliśmy, tylko że on i tak zarobił, nie? Nolan zarobił za pracę, także no nie wiem teraz. Ale ja tutaj nic nie sprzedawałam, także myślę, że te fundusze są jak najbardziej spoko. Nic nie dodawaliśmy sobie tutaj, bo ja ogólnie przeprowadziłam ich wprowadzając kod na takie jakby darmowe przeprowadzki, że po prostu wszystkie parcele są dostępne, nieważne ile one kosztowały. No i co, kochani, wiecie co? No pomyślałam, że kurczę, no możemy niby pójść do tego spa, ale co ona tam będzie robić? Nie wiem, czy nie, czy po prostu, patrzcie, tu leżaczki, ręczniczki. Czy po prostu, wiecie co, jeszcze sobie przejdę na mapę i zobaczę, co ja tutaj postawiłam oprócz tego spa. Mamy tutaj też jakiś chyba bar. Nie, ktoś tutaj mieszka, ale to nie, to miał być bar. Dobra, ale tutaj mamy taką plażę, więc myślę, że przejdziemy się po prostu na tą plażę. Mamy restaurację. No, ale przejdziemy się tutaj na tą plażę, zobaczymy, co tam dają. Tylko niech oni sobie tutaj na spokojnie, bo w ogóle jest 6 rano dopiero, także no głupio już na tą plażę tak szybko mykać. Posprzątasz tutaj wszystko, to też możesz tutaj ogarnąć. Opróżnij misę.
No i co? I możemy tutaj sobie w tym czasie, zanim pójdziemy na tą plażę, Lilith się ogarnie, czy możemy gdzieś tutaj coś podziubać, poszukać. W ogóle uwielbiam, uwielbiam Sulani, także już to mówiłam zresztą przed chwilą. Delfinki, halo, skakajcie, skakajcie, skaczcie myszki. Halo, pływają sobie, dobra. W ogóle Nolan nie ma tego nastrojnika, że ona jest w ciąży, to z tym smoczkiem. Kurde, no, czy on się nie cieszy? Naprawdę? No ja chyba byłabym w szoku, kurczę, że on się nie cieszy, a ty byś się mogła przebrać, bo jest strasznie gorąco. Co prawda masz tylko jeden strój na to, na gorącą pogodę, ale i on jest chyba taki słabo ciążowy. No ale dobra. No dobra, niech będzie, niech będzie. Oni są w ogóle tutaj cały czas głodni na tym Sulani. Nie wiem, czy ten klimat nadmorski im tak po prostu <laughs> wpływa na nich, tak? Czy co? Czy co? Czy ty w ogóle, ty studiujesz, nie? Ty będziesz musiała chyba... Ja w ogóle nie chcę, żebyś ty miała tą aspirację złą. Ale dobra, to sobie, kurde, może czekajcie. Może kreatywność? Może byśmy z niej zrobiły malarkę. O, widzisz, kobieto, już masz. No i studia zakończysz, moja droga, słuchaj. Będziesz pracowała chyba, póki dziecko będzie maleńkie z domu i będziesz sobie na przykład malowała obrazy, co nie? Chodź, zanim Nolan zje, to ty sobie tutaj poszukaj muszli na plaży na przykład, takie damskie zajęcie. Jeszcze widzę, że tutaj sprzątasz, ogarniasz sobie. Okej, Nolan sobie puścił music, no i dobra. I czemu by nie? Coś tam chyba się zepsuło, czy mi się wydaje, skąd ta woda? Okej, zobaczymy, czy coś Lilith znajdzie. Jest muszelka. Idziesz dalej szukać? Dobra, okej. A ty? Okej, posprzątasz po sobie. No, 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 no. I pójdziemy zobaczyć tam na tą plażę. Posiedzimy sobie chwilkę, bo tam na pewno i tak nie ma roboty na zajęć na cały dzień, także po prostu chcę sobie zobaczyć tą parcelę, chcę Wam pokazać. Jak Wam się oczywiście spodoba, możecie napisać w komentarzu, to Wam w przyszłym odcinku pokażę skąd, gdzie i jak ona się znajduje, nazywa i tak dalej. No i co? No i mamy budki, i jest impreza, i czyli nic dla nas tak naprawdę. Co nie? No tak średnio jest coś tutaj do robienia. Czy ty możesz sobie tutaj... Nie, nie możesz. Masz... Co?
Odpręż się. No możesz się odprężyć, no to chodź. Albo żebyś może tak nie na wodę nie wychodziła, to weź sobie, odpręż się tutaj. A Nolan co by mógł robić? Nolan, co tutaj jest z tej strony? Bar! Hu, hu, hu. No to kochany, aha. No to przyrządź sobie drinka. Trudno, przyrządź drinka. Może musująca zebra, czemu by nie? No, a Lilith się będzie tutaj odpoczywać sobie. Ktoś tutaj, widzę, przyszedł. Chyba że chcesz sobie tutaj pogrzebać, Lilith, co? Możesz sobie zbudować rzeźbę z piasku w sumie. Nie tylko będziesz miała dziecko, to będziesz mogła sobie z dzieciakiem. Weź ty się przebierz. Chłopie, on na plażę przyszedł w tym. <laughs> W kurtce. No, patrzcie. I jakie drineczki, normalnie cud, miód i orzeszki. Foteczka. Pokaż Lilith, co tam, jak tam? Co zbudujesz? Jest sobota, czyli jesteśmy tutaj jeszcze sobotę i w niedzielę, czyli w następnym odcinku będziemy się zbierać do domu. Teraz też sobie tutaj troszkę jeszcze parę minutek pogramy, więc będziemy mieli jakieś pewnie pół dnia w przyszłym odcinku, pół dnia soboty, no i pół dnia niedzieli i potem już będziemy sobie w domku ogarniać. Trzeba iść do ginekologa w trzecim trymestrze. Drugi trymestr za 2 dni. Aha, no czyli to jest tak podzielone. No dla mnie to jest, kurczę, słuchajcie, takie bardziej realistyczne, jak ta ciąża trwa dłużej i można na spokojnie po prostu wszystko porobić, bo ja teraz bym musiała tak naprawdę wracać od razu z nimi do domu po tym, jak się dowiedzieliśmy, jak zobaczyłam już w poprzednim odcinku, czyli jak dopiero przyjechaliśmy tutaj, że ona jest w ciąży, bo... A ten co, kurde? Bo no, ta ciąża zaraz by nam po prostu się pękła. <laughs> To znaczy zaczęlibyśmy rodzić. No i nie ma co się oszukiwać. Nie, myślałam, że ma ten. To naprawdę nie możesz tutaj jej po tym brzuchu po tego podotykać? No, Max, doszły cię słuchy, widzę, super. Jakie pozostanie? O, co ty gadasz w ogóle? No to słuchaj, pogrzeb sobie jeszcze tutaj, przeszukuj plażę, może muszlę, będziesz miała pamiątkę. Nie wiem, on tutaj nie ma o tej ciąży, nie wiem, o co chodzi. Mamy nowy rekord, piłkarz się, aha, czyli pewnie grał w piłkę. Dobra, mamy tantiemy, spoko. Oczywiście wrócimy do domu, będziemy musieli pisać książkę. Już tutaj, słuchajcie, nie robiłam tych oświadczeń jako randkę, bo mamy też w zasadach, że raz w tygodniu musi być randka. Po prostu przymknijmy troszkę na to oko i załóżmy, że to po prostu była randka. No kurczę.
No, oświadczył jej się, tak, mieli barabara pod wodospadem, więc no to jakby nie było, jakaś randka była, więc nie robiłam specjalnie tego wydarzenia, tylko po prostu zrobiłam to w taki sposób, a nie inny. No. Dobra, zobaczymy, czy Lilith jeszcze coś... O Jezus, co ty żeś znalazła, nie chcę tego. Dobra, kochani, ja myślę, że będziemy sobie kończyć i już w następnym odcinku sobie wrócimy po prostu do domu. Może odwiedzimy tutaj jeszcze jakieś miejsce sulanijskie, może właśnie zapoznamy się tutaj z jakimiś innymi osobami, żeby mieć fajnych znajomych, żebyśmy mieli tutaj po co wracać do Sulani. No, tutaj jakiś samotny pan, widzę, smutny siedzi przy barze. Też możemy się z nim poznać. O, Lili też idzie sobie tutaj z kimś pogadać. Szkoda, że nie ma tutaj jakichś babeczek. Myślę, że to by było fajniejsze dla ciebie, Lilith. Tu idzie jakiś pan senior. Więc no, więc tak. No. No i co? A tutaj co można kupić? Jedzenie. Czyli Lilith, jak będziesz głodna, to możesz sobie coś tutaj kupić. Dobra. Okej. Słuchajcie, dajcie znać, czy podejrzewaliście, że ta ciąża będzie. No ja sama ostatnio, słuchajcie, mówiłam Wam, że wydaje mi się, że ona w tej ciąży będzie, jak już jest ta opcja wymiotu i na kibelku, także no nie zdziwiło mnie to wcale, ale gdzieś na którymś live'ie ktoś mi po prostu napisał, że Lilith, możesz tutaj podejść? Gdzieś na którymś live'ie ktoś mi napisał właśnie, że to wcale nie znaczy, że ona jest w ciąży, ale i tak wydawało mi się, że jest, więc nie zdziwiłam się, ale fajnie, fajnie, cieszę się, lubię robić pokoiki dla dzieci. Możecie mi dać znać, czy właśnie, czy robić tam kącik u nich w tym pokoju, czy raczej właśnie jakoś im to mieszkanie przerobić, tak żeby to dziecko miało swój pokój, bo chciałabym właśnie, żeby najpóźniej w wieku takim szkolnym, podstawówkowym to, żeby miała. Zresztą będzie ich dwójka, znaczy w sensie, że musimy mieć dwójkę dzieci, także jeżeli teraz urodzi się jedno, to musimy się starać o następne. Więc chciałabym, żeby te dzieciaki miały swoje pokoje. Domek, tak jak już mówiłam, się tworzy, już jest jakby chyba, to znaczy domek dla mnie robi Adaś, który również nagrywa na YouTubie. Mam nadzieję, że nie zapomnę, mam wielką nadzieję, że nie zapomnę i wstawię Wam link do kanału Adasia, gdzie już został właśnie speed build wsadzony, <laughs> wstawiony speed build, w którym już jest bryła domu. Możecie sobie tam u niego obejrzeć, zobaczyć, jak ten dom będzie tutaj wyglądał.
Więc na razie jesteśmy na tym etapie. Mam nadzieję, że dostanę domek do etapu, aż urodzą się, aż pierwsze dziecko będzie dzieckiem podstawówkowym. No, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten dom. No i co, kochani, już nie gadam, bo ja po prostu gadam 35 razy to samo, ale jestem podekscytowana. Normalnie cieszę się bardzo. Normalnie cieszę się, że to nagrywam, cieszę się, że mam nowy komputer, cieszę się, że jesteście, cieszę się, że piszecie do mnie w komentarzach. Boże, bredzę. Dobra, kochani, żegnam się. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Nolana, z Ari, z innych gier. Oczywiście, a no i oczywiście, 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 oczywiście i oczywiście zapraszam Was na Discorda, więc łapcie, wchodźcie w link w opisie, łapeczka w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie i trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa pa!